Witam, tu WróżkaLuena. <clears throat> Moi drodzy, witam Was serdecznie i zapraszam do tygodniowego horoskopu od 18 do 24 września 2023 roku. I rozpoczynamy od baranów. Wyzwania tygodnia dla baranów. Mój drogi baranie, nie osądzaj w nadchodzącym tygodniu, ponieważ no, możesz kogoś pochopnie osądzić i po prostu mogą być jakieś problemy. Tutaj mogą... <clears throat> No, generalnie karta zazdrości wyszła, mogą dojść do głosu jakieś animozje, także staraj się po prostu wszystko załatwić jakoś tak polubownie, <clears throat> żeby nie eskalować jakiegoś problemu. I teraz sprawdzamy zdrowie. Skóra, włosy, paznokci, a więc generalnie jakieś takie poważniejsze problemy tutaj zdrowotne nie grożą. I teraz sprawdzamy finanse i pracę. Jakiś pech przy pani Baran, w związku z czym uważać w pracy. Jeśli chodzi o finanse, nie jest tak źle. Tutaj jakieś zakupy by się wyłożyły. Także finanse powinny być w miarę optymalne. Natomiast w pracy uważać, bo jest jakiś pech. I teraz sprawdzamy związki. W związkach będą istotne dzieci i teraz single. Singiel tutaj musi zachować umiar, ponieważ no, będzie mu się to opłacać i też trzeba wykazać się cierpliwością, tak żeby po prostu coś ugrać w nadchodzącym tygodniu. I teraz sprawdzamy radę, tym razem karty anielskie. Jaka jest rada dla barana na nadchodzący tydzień? Tutaj jest informacja, aby baran był ze sobą szczery. Także spójrz w głąb swego serca, a dowiesz się, jaka naprawdę jest ta sytuacja. Także jest taka informacja, żeby po prostu baran był ze sobą szczery. I pozdrawiam następny znak.
Witam wszystkie byki i zapraszam do horoskopu tygodniowego od 18 do 24 września 2023. Wyzwanie tygodnia dla byków. Dobre wyzwania. Tutaj karta informacji, radości i jakiegoś relaksu, w związku z czym czegoś pozytywnego się dowiesz, byku, na swój temat, na temat swojej sytuacji. Jest też informacja o jakimś wypoczynku, wyjeździe lub też celebrowaniu czegoś. Także fajne wyzwania. I teraz sprawdzamy zdrowie. Tutaj układ hormonalny i sprawy takie alergiczne się wyłożyły. Finanse i pracę sprawdzamy. Tutaj połowicznie. Niektóre byki będą troszeczkę pod kreską, jakieś problemy finansowe. Niektóre byki bardzo fajnie, także tutaj jest jakiś wyjazd i generalnie szczęście na finanse. Także i tak, i tak. W pracy powinno być różnie, to zależy. Niektóre byki lepiej, niektóre gorzej. I teraz sprawdzamy związki. No tu jest przeciążenie w związkach. Czegoś jest za dużo. Trzeba tutaj usprawnić generalnie porozumiewanie się z partnerem. Może tak być, że też byk za dużo wziął na siebie i po prostu trochę odciążył partnera, natomiast partner się nie rewanżuje w perspektywie, a więc tutaj trzeba się zastanowić nad strategią. I teraz single. A singiel tutaj czegoś nie może, także pewne rzeczy są wstrzymane w nadchodzącym tygodniu, ograniczenia są, także czasami nie wynikające z działalności byka, on nie ma wpływu na pewne rzeczy, także tutaj pewne rzeczy trzeba przeczekać, jeśli chodzi o nadchodzący tydzień singlu. I teraz sprawdzamy radę. Uwolnij się i poddaj się. Także tutaj z pewne rzeczy powinien po prostu powierzyć górze byk. Nie próbować wszystkiego załatwiać sam, no i też podzielić pracę trochę też na innych, tak żeby po prostu się odciążyć, no i też zaufać po prostu, generalnie zaufać, prawda, że będzie dobrze. Także jest taka informacja od kart anielskich, także jest taka rada i pozdrawiam serdecznie. Następny znak.
Witam wszystkie bliźnięta i zapraszam do horoskopu tygodniowego od 18 do 24 września 2023. Wyzwania tygodnia dla bliźniąt. Tutaj będzie czekał na jakąś doradę przyjaciela, kogoś bliskiego bliźniak, tak żeby po prostu rozjaśniły się jakieś mroki sytuacji bliźniaka. Po prostu ktoś bliski no, będzie wspierał bliźniaka w podjęciu jakiejś decyzji. To może być przyjaciółka, to może być jakiś znajomy i teraz, ale bliższy znajomy. I teraz zdrowie. Zdrowie powinno być optymalne i teraz sprawdzamy finanse i pracę. Szef mi się wyłożył. Tutaj bardzo fajnie, jeśli chodzi o pracę. Szef będzie sprzyjał. Jeśli chodzi o wydatki, są wydatki dodatkowe, jakieś rzeczy wynikną, natomiast są też jakieś dodatkowe pieniądze. No i też jest taka informacja, żeby po prostu racjonalnie też gospodarował bliźniak finansami. I teraz sprawdzamy związki. No, w związkach tutaj teściowa się troszeczkę będzie mieszać. I teraz single. A singiel jakąś niejasną sytuację tutaj ma. Także tutaj są jakieś tajemnice, ukrywanie czegoś, jakaś niejasna sytuacja. <clears throat> Sprawy takie, które nawracają, które są niezałatwione. Jakaś cykliczność, jeśli chodzi o single. I teraz sprawdzamy radę. Bóg ma władzę tutaj. Pewnych rzeczy po prostu nie załatwisz, bliźniaku. Niestety nie jest to w twojej mocy, także tutaj góra decyduje. Te osoby, które wierzą w Boga, muszą niestety zaufać górze, a te, które nie wierzą, w przeznaczeniu. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie raki. Zapraszam do horoskopu tygodniowego do 18 do 24 września 2023. Wyzwania tygodnia dla raków.
Jakieś problemy w związkach. Jakieś problemy w związkach. Jakieś osoby się też zastanawiają, czy wejść w związek małżeński, czy nie wejść. Tutaj jest taka zagwozdka dla raków i zdrowie. Zdrowie domowników powinno być najważniejsze. No, cały rak myśli o wszystkich, a na końcu o sobie. I teraz sprawdzamy finanse i pracę. W pracy różne spotkania. A raz dobrze, raz źle. Pod koniec tygodnia trochę gorzej uważać. Jeśli chodzi o finanse, pod koniec właśnie tygodnia to już uważać na jakieś wspaniałe okazje, tak żeby nie dać się naciąć i wykorzystać, być wykorzystanym przez innych. Także taka jest informacja raku od kart. I teraz sprawdzamy związki. No niestety ja nie lubię tej karty na związki, bo to jest karta pustelnika, czyli rak czuje się osamotniony w relacji, niezrozumiany przez partnera, musi robić coś sam, niewspierany, jakiś jego kierunek widzenia, patrzenia jest inny niż partnera. I teraz single. Singiel tutaj będzie załatwiał sprawy związane z mieszkaniem. Może wynajmować mieszkanie nowe, może zakupić jakieś nowe mieszkanie, lokum, może spłacać jakiś kredyt, wszystko związane z nieruchomością. Także tak jest tutaj pisane dla singla. I teraz rada. Użyj wyobraźni, a ujrzysz odpowiedź. Także twoja wyobraźnia, raku, musi pracować na najwyższych obrotach. Generalnie jak się zastanowisz, to po prostu sam dojdziesz do jakichś takich konstruktywnych wniosków. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie lwy i zapraszam do horoskopu tygodniowego od 18 do 24 września 2023 roku. Wyzwania tygodnia dla lwów. Tutaj los będzie dużo miał do powiedzenia, jeśli chodzi o nadchodzący tydzień. No i będziesz się też zasięgał jakieś porady lwie, nawet może wróżki, w związku z jakimiś ostatnimi wydarzeniami, które cię po prostu zastanowiły. Także taka jest informacja. I teraz sprawdzamy zdrowie. Robienie badań wyszło. I sprawdzamy finanse i pracę.
W pracy nie powinno być tak źle. Natomiast z finansami tutaj niektóre lwy się martwią o płynność gotówkową, finansową. Także tutaj jest takie podzielenie na lwy, które są zadowolone ze swojej sytuacji finansowej, a przynajmniej nie są tak super przerażone. I na lwy, które są zmartwione, jak to będzie, prawda? Natomiast jeśli chodzi o pracę, tutaj jest jakaś pochwała od szefostwa. Są jakieś nowe możliwości, jest możliwość awansu, rozwijanie się tutaj bardzo fajnie wyszło na pracę. I teraz związki sprawdzamy. Tutaj sfera seksualna bardzo się ładnie wybiła. Jest możliwość poczęcia nowego potomka i satysfakcja z życia seksualnego. No w pracy chciałam powiedzieć, w związkach też będzie liczyć się praca. Także generalnie też nowe pomysły i to się przełoży też na dobre samopoczucie w relacji. I teraz sprawdzamy single. Jeśli chodzi o single, tutaj jest trochę znudzenie. Znudzenie, takie niezadowolenie, że tak powiem, lew chciałby czegoś więcej. I rada. Napisz o swoich myślach i uczuciach. Taka jest informacja od kart anielskich, taka jest rada. I postępuj właśnie z jakimiś swoimi wytycznymi, lwie. Pozdrawiam, miłego tygodnia i następny znak. Witam wszystkie panny i zapraszam do horoskopu tygodniowego od 18 do 24 września 2023. Wyzwanie tygodnia dla panny. Będzie coś zakańczał, jeśli chodzi o nadchodzący tydzień przedstawiciel panny. Tutaj ważne będą jakieś dokumenty, umowy, sprawy papierkowe, dopinanie czegoś na ostatni guzik, że tak powiem, no i dotrzymanie jakichś takich terminów. I teraz sprawdzamy zdrowie. Tutaj jakiś stan zapalny, zaraz sprawdzimy gdzie. Jakieś choroby przewlekłe są, czyli coś, co się nawraca i, że tak powiem, to jest jakiś taki problem przewlekły. Panna wie, o co chodzi, ale nie wszystkie panny będą miały problemy zdrowotne. U niektórych występują jakieś takie problemy czasowe i też dobre zdrowie, to zależy od panny. I teraz finanse i pracę sprawdzamy.
Zmiany na linii pracy, także coś się zmieni. Jeśli chodzi o finanse, będzie zakup nowego pojazdu, może być przeprowadzka. I sprawdzamy generalnie zmiany finansowe, związki. Sprawy dzieci będą ważne i single. Singiel tutaj będzie próbował swoich sił w różnych nowych jakichś dziedzinach. I sprawdzamy radę od kart anielskiej dla panny. Modlitwa pomoże w tej sytuacji, czyli jakaś trudna sprawa pilna wymaga jakiejś medytacji lub modlitwy. Pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie wagi, zapraszam do horoskopu tygodniowego od 18 do 24 września 2023 roku. Wyzwania tygodnia dla wag. No tak, że tak powiem, różnorako, czyli i radość, i smutek, wszystkiego po trochu, jeśli chodzi o życie codzienne dla wagi. Też jakieś problemy w relacji, ale niekoniecznie jakieś takie poważne. I teraz zdrowie. Kręgosłup tutaj się wyłożył, jakieś takie przewlekłe choroby, karmiczne też dolegliwości. Sprawdzamy finanse i pracę. Wyjazd się wyłożył, generalnie wyjazdy służbowe, jakiś wyjazd wagi też, niekoniecznie służbowy się wyłożył tutaj w pracy, robota papierkowa, może wziąć jakąś pożyczkę, też kredyt waga. Finanse nie powinny być takie złe. I teraz związki. Zakończenie związku tutaj jest, a przy niektórych osobach zmiana jakaś w relacji, metamorfoza, przewartościowanie pewnych spraw. Single tutaj będą oszczędzać na coś i sprawdzamy radę. Tutaj jest taka informacja, żeby po prostu nie oceniać, ponieważ ktoś może być niewinny, a waga pochopnie już go osądzi. Także taka jest informacja. Pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie skorpiony i zapraszam do horoskopu tygodniowego od 18 do 24 września 2023. Wyzwania tygodnia dla skorpionów. Tutaj są wydatki jakieś takie pilne na edukację, jakieś rzeczy mogą wyskoczyć, wydatki w ostatniej chwili, różne rzeczy do zrobienia, także takie są informacje. I sprawdzamy zdrowie dla skorpiona. Zakażenie tutaj mi się wyłożyło.
Jakieś problemy z nogami, może być jakiś stan zapalny, jeśli chodzi o nogi, może być jakaś rana, która się jątrzy. I teraz sprawdzamy finanse i pracę. No tutaj niektóre osoby będą zakończać pracę w jednym miejscu i rozpoczynać w nowym. Jest jakaś zmiana, generalnie wydatki też no, na takie pilne jakieś sprawy niespodziewane i też jest informacja o załatwieniu jakichś spraw spadkowych. I teraz sprawdzamy związki. Bardzo fajnie na związki i single. Tutaj będą jakieś sytuacje losowe przed singlami. Rada jest taka, żeby zaakceptować pewne rzeczy i samego siebie, Skorpionie. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie strzelce i zapraszam do horoskopu tygodniowego od 18 do 24 września 2023. Wyzwania tygodnia dla strzelców. Tutaj się pani strzelec wyłożyła. Tutaj jest taka informacja o jakimś zagrożeniu, natomiast jest karta nadziei, w związku z czym może coś być, że tak powiem, niebezpieczne, ale skończy się to pozytywnie dla pani strzelec. I teraz zdrowie. Raczej powinno być optymalne zdrowie w nadchodzącym tygodniu. I teraz finanse i pracę sprawdzamy. Opóźnienia są. A jeśli chodzi o niektóre osoby, tutaj będą zmieniały jakąś umowę w pracy. Jeśli chodzi o finanse, tutaj będzie coś raczej w nieruchomość inwestować strzelec, ale uwaga, żeby po prostu się, że tak powiem, nie naciął strzelec. I teraz sprawdzamy zdrowie, nie zdrowie, tylko związki. Tutaj się wyłożyła mama, a więc jakaś mama będzie się wtrącać w relacje. Jest też informacja o ciąży i teraz single. Singiel będzie miał do czynienia z prawem, czyli będzie jakieś sprawy sądowe załatwiał. I teraz rada. Bóg ma władzę, a więc tutaj za wiele nie podziałasz, strzelcu. Góra decyduje, co się wydarzy i jak to będzie przebiegać. Pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie koziorożce i zapraszam do horoskopu tygodniowego od 18 do 24 września 2023. Wyzwania tygodnia dla koziorożców. Czegoś się dowie koziorożec lub wyłoży komuś jakąś prawdę. Załatwianie też spraw urzędowych będzie ważne. I teraz sprawdzamy zdrowie.
Raczej zdrowie domowników powinno absorbować koziorożca. I teraz finanse i pracę sprawdzamy. Bardzo fajnie na finanse. Pani tutaj koziorożec się wyłożyła. Jeśli chodzi o pracę również. I teraz związki. Bardzo fajnie na związki. Teraz single. Singiel również. Tutaj są możliwości. Także bardzo pozytywne czytanie. I teraz rada. Użyj wyobraźni, a ujrzysz odpowiedź. Taka jest informacja od kart anielskich. Pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie wodniki. Zapraszam do horoskopu tygodniowego od 18 do 24 września 2023. Wyzwania tygodnia dla wodników. Tutaj jakaś nieprzyjemna podróż, ale wszystko dobrze się skończy. Nieprzyjemna, ponieważ mogą wyniknąć jakieś komplikacje. I teraz zdrowie. Zdrowie domowników będzie bardziej ważne dla wodnika niż jego samego. I teraz finanse i pracę sprawdzamy. A przy niektórych osobach jest praca zdalna. W pracy powinno być, no, że tak powiem, znajomo dla wodnika. Jeśli chodzi o finanse, mogło być lepsze. I teraz sprawdzamy związki. No, troszeczkę tutaj przeszkód, jeśli chodzi o związki, ale takich, że tak powiem, niezależnych od partnera. I teraz single. Singiel tutaj będzie załatwiał coś, ale też może kogoś poznać lub generalnie spotyka się z jakąś osobą. Tutaj pan singiel się wyłożył i jest to pani spod znaków ognistych, czyli lew, strzelec i baran. Także upojne chwile gwarantowane. I teraz rada od kart anielskich dla wodnika. Szacunek dla samego siebie. Nie rozdrabniaj się, wodniku. Przede wszystkim ważny jesteś ty. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie ryby i zapraszam do horoskopu tygodniowego od 18 do 24 września 2023. Wyzwania tygodnia dla ryb. Kłopoty finansowe, problemy związane z jakąś starszą osobą w rodzinie, mężczyzną. No i też różne sprawy takie nagłe, które wynikną. I teraz sprawdzamy zdrowie. Tutaj pani ryba się wyłożyła, w związku z czym dobrze by było się przebadać. I sprawdzamy finanse i pracę.
Też pani ryba się wyłożyła, także sprawy sądowe, urzędowe i jeśli chodzi o, tak jak mówiłam wcześniej, takie jakieś pilne wydatki doraźne. Jest też informacja o jakichś takich spotkaniach służbowych. Także w pracy powinno nie być aż tak źle. Trzeba też załatwić jakieś sprawy urzędowe. I mogą być jakieś w związku z tym wydatki. Sprawdzamy związki. Dzieci będą ważne w związkach i teraz single. A singiel tutaj będzie sobą. Także bardzo fajnie. I sprawdzamy. Postawi też singiel na jakieś dokształcanie, realizację siebie. Sprawdzamy radę. Spędzaj więcej czasu na łonie natury. Taka jest informacja dla ryby. No to powinno być ważne dla ryby, prawda? Pogoda jeszcze nie będzie aż tak zła, także poza tym nie ma złej pogody, są tylko źle przygotowani, ubrani ludzie. W związku z tym trzeba korzystać jeszcze z jakiejś no, dobrej aury rybo. Pozdrawiam Was serdecznie, udanego tygodnia życzę.